Totalnie zdeklasowana cała konkurencja. 50 prawie tysięcy zarobione na czysto. Mamy totalną przewagę już po jednym sezonie, żeby klienci na Was trafiali. Drugi raz bym tego nie zrobił. No i najlepsza obrona to atak. Ludzie przychodzą z otwartym portfelem. Od razu był zysk. W samym grudniu zarobiłeś więcej niż przez cały rok. Nie spadniesz poniżej pewnej kwoty. By wypracować stałą, przewidywalną sprzedaż i to się zaczyna robić naprawdę prawdziwy biznes. Wyzyskanie największej ilości marży, jaka jest tutaj możliwa. Kwestia związana z własną marką. Pamiętajcie, że zrobienie czegoś na własnej marce to też jest proces. Nie dzieje się z dnia na dzień, pomimo tego, co można w internetach usłyszeć, że wchodzisz na Alibabę 500 ze swoim nadrukiem i tyle. Fajnie, działa, ale dla Chińczyka, któremu zostawicie pieniądze, dla Was niekoniecznie, najczęściej zostajecie z towarem. Temat jest taki, zobaczcie, własna marka. Mam tutaj wynik, wykres, po prostu widzę, jestem w stanie przewidzieć na przykład na własnej marce, na jednej z wybranych marek, że co się działo do października zeszłego roku i co się działo listopad, grudzień zeszłego roku i na podstawie tego mogę oszacować, bo już mamy doświadczenie spowodowane czasem, ile się może sprzedać danego produktu, danego towaru na okres grudniowy. Lecimy dalej. I słuchajcie, koszt utrzymania pozycji. Tu chodzi o to, że żeby mieć własną markę, trzeba zaistnieć, można powiedzieć, w umysłach klientów i być rozpoznawalnym, żeby klienci na Was trafiali. W obrębie oczywiście jakiejś kategorii, tak, w jakiejś niszy, nazwijmy to. I chodzi mi o to, że jest to pewien koszt utrzymania pozycji, który trzeba ponieść. Ale pytanie brzmi, czy wolisz mieć 50% ze 100 zł, czy 30% ze 100 tysięcy? Odpowiedź wydaje się tutaj jasna i oczywista, ale chodzi o to, żeby zrozumieć to, że my musimy utrzymać tą markę w ryzach i najlepiej, żeby zająć dobrą pozycję. Pokaż dalej. Słuchajcie, wgryzamy się, to był pierwszy moment z własną marką. Mamy totalną przewagę już po jednym sezonie. To jest wykres za grudzień 2022. To był produkt dla dzieci. Zobaczcie, pomarańczowe słupki są nasze. To jest deklasacja po prostu totalna. Po prostu totalnie zdeklasowana cała konkurencja, wszystko inne nie miało znaczenia, więc lecimy dalej i zobaczcie, najbardziej nas to interesuje. 50 prawie tysięcy zarobione na czysto w tym okresie, to jest od połowy października do 20 grudnia 22 i chciałem, żebyście zapamiętali tutaj dwie wartości jeszcze. To zysk to jest jasne, wiadomo, no trzy wartości. 3,48, zapamiętajcie, 17 i 19 oraz na przykład tą wartość, 7,56. No i jeszcze może to, bo tutaj problem był taki, wiecie jaki? Że mieliśmy zakontraktowane tylko 14 ton tego produktu, czyli i tak sprzedaliśmy więcej, trzeba było ściągać z rynku i trzeba było przerabiać produkt, co było fajną przygodą, drugi raz bym tego nie zrobił, woleliśmy to zautomatyzować, pójść dalej, czyli znowu uczymy się na bieżąco i stawiamy krok dalej. Tak to powinno działać. Lecimy dalej? Słuchajcie, ktoś zwęszył okazję i tak deptał po piętach, zobaczcie, co się dzieje. Ktoś wybił się bardzo, bardzo blisko, ale zobaczcie, co się zmieniło. To jest ujęcie 12 miesięcy około. Wartość tamta była wcześniej pół miliona około.
561 tysięcy. Tutaj jest ujęte od 19 kwietnia do 31 maja, bo głębiej się nie dało, bo Allegro Analytics pozwala tylko na 18 miesięcy do tyłu. No i czerwiec to dzień, o, Dzień Dziecka. No ale wszystko wiadomo, Dzień Dziecka. Ale ktoś nas goni, ktoś zwęszył okazję. No i najlepsza obrona to atak. Tutaj ten wykres, dlaczego te punkty trendu są, bo tutaj widzimy, że właśnie w grudniu jest ostre wybicie na punkt trendu. No i mamy tutaj ten maj, który widzieliśmy, czyli że przed Dniem Dziecka. I teraz to, co nas najbardziej interesuje, utrzymanie całej marki przez cały rok dodatkowo dało zarobić 173 tysiące. Zobaczcie, jak skoczył zysk na kilogramie w tym wypadku. 5,42, wcześniej tam było 3,38 czy coś takiego. Tak, 3,48. I uwaga, 29% marży. Bo poprzez te negocjacje i przez zaistnienie, zobaczcie, co się udało zrobić. Jak bardzo udało się obniżyć koszt od dostawców poprzez negocjacje, poprzez powtarzalność produktu, przez to, że zacząłeś być rozpoznawalny. I teraz uwaga. <clears throat> Ktoś może powiedzieć, o kurde, 100 tysięcy oddał do Allegro. Zarobił tylko 173. Allegro zabrało 25%, ale uwaga, pamiętamy z samego początku spotkania, jesteśmy w galerii handlowej. Ludzie przychodzą z otwartym portfelem. Gdyby nie Allegro i gdyby nie trzeba było im oddać 25%, w życiu by nie było 29% przez inne kanały. By było dużo, dużo drożej. Bo ktoś może powiedzieć, Allegro jest drogie. Spróbujcie postawić własny sklep internetowy od podstaw i zrobić na niego dobrą wycenę pod kątem pokierowania ruchu reklam. Ciężki temat. Więc...
Czasookres widzę, że to był prawie rok, ale jakby kupiliście od razu cały ten piasek kinetyczny, te 14 ton i później sobie rozsypywali.
Nie.
Nie, okej. Bo chodzi mi o to, jaki czas jest, wiesz, tego zysku, wypracowania zysku, nie?
Absolutnie.
Czy to jest właśnie dopiero po 10. miesiącu wyszliście na zero i dopiero...
Od razu był zysk, ale chodziło o to, że wróć mi, Michał, do wygryzania się. Dlatego chodzi o to, że tutaj masz taką małą marżę. Ja zakładałem, że nie liczę kosztu swojego czasu, bo się uczę. Doliczyłem do tego koszt obsługi i założyłem, że mogę zarobić przez jakiś czas mniej, żeby później zarobić więcej. I to było główne założenie. Od pierwszej tony zaczęliśmy zarabiać. Nie było tak, że lecieliśmy pod wodą w ogóle. I teraz chodzi o to, że ktoś może powiedzieć, ale w samym grudniu zarobiłeś więcej niż przez cały rok. Chodzi o to, że to jest koszt utrzymania pozycji. To jest te 12-13 miesięcy. I uwaga, łapiemy to wszystko jako mega, mega hybryda i zobaczcie, co tu się dzieje, tak? Wzięliśmy tutaj kilka projektów, które połączyliśmy. DropMax plus na stand, plus własna marka. Mieliśmy, no tutaj był ten screen robiony w połowie października i gdzieś to było tutaj. Ale dzięki temu, że widzę, że to była połowa października, wiem, czego się spodziewać, mogę oszacować, że do końca października słupek skoczy tutaj. I zobaczcie, co dzięki temu osiągamy. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć teraz. Lecimy?
Masz taką linię oporu, która powoduje, że mając na przykład to wszystko, nie spadniesz poniżej pewnej kwoty. Czyli jesteś w stanie sobie wypracować stałą, przewidywalną sprzedaż i to się zaczyna robić naprawdę prawdziwy biznes. Bo tutaj, akurat w przypadku tego projektu, tych połączonych, nie spadamy poniżej 200 tysięcy złotych sprzedaży miesięcznie. Ktoś może powiedzieć dużo, niedużo. To jest jeden z kilku projektów, które tutaj robimy. Chcieliśmy to pokazać właśnie na tym przykładzie, bo tu mamy po prostu połączone te trzy elementy i to bardzo ładnie się uzupełnia tutaj, więc kwestia dotyczy tego, że to jest najbardziej optymalny temat tego, żeby wyzyskać, to takie jest nieładne powiedzenie wyzyskać, ale tak się mówi, to jest wyzyskanie największej ilości marży, jaka jest tutaj możliwa. I co my dzięki temu mamy? Co jest typowe, słuchajcie, bo też można powiedzieć, ile można zrobić na swoim produkcie, ile można zrobić na dropie, tak? Często mówimy o tym, że na dropie 17-22% marży to jest cel. Nawet jeżeli zdarzy Ci się, że masz większy obrót, ale masz mniejszą marżę, to pamiętaj, że często na początku możesz nadrobić tym obrotem, bo jak zrobisz na przykład 100 tysięcy sprzedaży, nawet jeżeli ktoś ma po wszystkim 7%, to to jest wciąż 7 tysięcy, tak? I chodzi o to, żeby poprzez te wszystkie małe, drobne cegiełki, dokładając te elementy, uzyskiwać właśnie ten wynik, który tutaj jest widoczny między 17 a 22. Kiedy bierzesz na stan, widzieliście sprawę mikrowania ceną, jesteś w stanie wymaksowywać tą marżę do 30-35%, to jest takie typowe powiedzmy, a kiedy robisz własną markę, możesz mieć 40-60% w tym wypadku, bo mamy też inne kanały, gdzie można zaistnieć, więc to nie dzisiaj o tym, ale chodzi mi o to, że da się to zrobić w ten właśnie sposób i to, co my rekomendujemy, to dojść właśnie do tego etapu. Co dalej?
Tak, i teraz słuchajcie, kilka takich też obserwacji i konkretów do tego, co działa teraz. Chcemy powiedzieć, że też to, co Kamil pokazał, to jest robione bardzo małym zespołem, tak? To jest minimalny zespół, to jest tak naprawdę półtora osoby, jak to Kamil mówi, plus Kamil, który pomaga, więc da się to zrobić naprawdę w warunkach prawie że domowych. To też jest ważne, tak? Bo my szukamy takich modeli, które są możliwe do powtórzenia, bo oczywiście, że można robić dużo większe wyniki, no ale wtedy trzeba mieć już jakąś bazę przygotowaną. To, co tu widzieliście, da się zrobić naprawdę prawie że homemade. Teraz pytanie, takich kilka...
Jedną rzecz tylko powiem do tego, właśnie a propos tego, bo ja też kiedyś myślałem, że chcę mieć strasznie dużą firmę, wiecie, super ekstra reklamy w telewizji, wielki, wielki budynek własny, owocowe czwartki, wszystko i tak dalej. Słuchajcie, byłem w firmie, gdzie robią 65 milionów sprzedaży, na konsultacjach byłem, 65 milionów sprzedaży rocznie i oni, uwaga, z obsługą Allegro, żeby wyjść na zero, musieli zarobić 100 tysięcy złotych. To wyobraźcie sobie, jaką musieli mieć marżę, żeby w ogóle opłacić swoje własne koszty. I jak ja to zobaczyłem, to połowa zespołu była po prostu Niepotrzebna. Wiecie, o co mi chodzi? Że z tych 100 tysięcy 30 można było śmiało zaoszczędzić. I chodzi o to, że na pewnym etapie każdy myśli, ale zbuduję wielką firmę. To nie do końca o to chodzi, bo teoretycznie finalnie i tak chodzi o to, żeby osiągnąć jakiś poziom szczęścia, zadowolenia, spełnienia i tego typu rzeczy. Ale nie musisz mieć 100 milionów na koncie, chyba że postawisz sobie taki cel, żeby to osiągnąć. Bo czasami to tak się wydaje, bo to jest takie, wiecie, taki stream, tak, że w tym kierunku trzeba iść, trzeba mieć sportowe auto, to, tamto i tak dalej. Trzeba jeździć na drogie wypasione wakacje, mieć bardzo drogi zegarek, super ekstra, ale tak naprawdę czy ty sam tego potrzebujesz, czy musisz tylko spłacić dług społeczny, żeby być postrzegany z zewnątrz w ten sposób. I to jest bardzo ważna rzecz, bo często się mówiło, ilu zatrudniasz ludzi? No, 5 osób. Ja, to ty dupa jesteś, a nie firma. Człowieku, ja zatrudniam 50 osób, linia produkcyjna, magazynierzy, sprzątaczki, wszystko, nie? I wiecie, jest pewien etap, jest pewien pułap. To, co mówiliśmy prawie na samym początku, cel dla Was, 100 tysięcy do 200 tysięcy miesięcznie przychodu na początek, 10 tysięcy zysku. Oczywiście każdy może mieć inne aspiracje. Mówię o tym, co jest możliwe i bliskie do osiągnięcia. 333 zł dziennego zysku. Do zrobienia, jak najbardziej.